Każdy różaniec zasługuje na drugą szansę. Najstarszy, który naprawiałam, miał ponad sto lat, a niebawem będę naprawiać różaniec, który był na wojnie z dziadkiem mojej klientki. Były też różańce pobłogosławione przez Jana Pawła drugiego albo przywiezione z sanktuariów, takie, które noszą ze sobą wspomnienia podróży, spotkań i chwil modlitwy, a być może także doświadczonych cudów. Każdy z nich był dla kogoś ważny. Towarzyszyły ludziom w chorobach i troskach, ale też w chwilach radości i uśmiechu. Były odpowiedzią na Boże wezwanie, świadectwem wiary i miłości, cichym przyjacielem w codzienności. I to nie są tylko koraliki i drucik, to świadkowie życia, życia tak ulotnego i kruchego, a jednocześnie pięknego. Jak wiecie, naprawiałam różańce po dziadkach, babciach, rodzicach, po zmarłej żonie czy mężu, ale też różańce małżeńskie, które wciąż przypominają o miłości, i te dziecięce, które dają nadzieję na przyszłość. Każdy z nich opowiada historię człowieka, a czasami całej rodziny. To pięknie łączy się z moją drugą pasją do genealogii, bo tak jak odkrywam przodków i uczę się doceniać ulotność życia, tak samo tutaj widzę, że modlitwa potrafi przejść przez pokolenia, trwać dłużej niż jedno życie i łączyć tych, którzy już odeszli, z tymi, którzy dopiero dorastają. Dlatego wierzę, że każdy różaniec zasługuje na drugą szansę.